Obnażenie fałszu, który zawsze powoduje cierpienie, to najkrótsza droga do zobaczenia, co tak naprawdę jest dla ciebie dostępne. Wtedy lęk staje się tylko drogowskazem, za którym warto podążyć. Za tym, czego się boisz, stoi mnóstwo możliwości, o których wiesz, że zmienią twoje życie o 180 stopni. I wiesz, że to jest zmiana na lepsze. Opuszczenie fałszywych definicji i blokujących przekonań na rzecz twojej prawdy uwalnia. Rodzimy się jako miłość i to ona jest naszym źródłem, a tam jest tylko prawda i zawsze mamy do niej dostęp. Chciałam Wam dzisiaj dać coś od siebie, korzystając z zaproszenia Elizy. Od jakiegoś czasu staram się wykorzystywać wszystkie szanse, które do mnie przychodzą. I czasem udaje mi się to lepiej, czasem gorzej, ale każda wykorzystana szansa pozwala mi zrobić krok do przodu w realizacji moich marzeń. Kilka miesięcy temu w tym samym miejscu, na innej sali, powiedziałam, że chciałabym uczyć ludzi miłości. I do dzisiejszego poranka byłam przekonana, że o tym Wam opowiem. O tym, jak ja się nauczyłam kochać siebie przede wszystkim. Ale stając tutaj dzisiaj, zrozumiałam, że nie musimy się tego uczyć. Że tak naprawdę przychodzimy tutaj jako miłość. Możesz się bać albo kochać. Co wybierasz?